Zostałam nominowana do Ice Bucket Challenge przez Madzie i teraz ona mnie obleje wodą z kostkami lodu. Więc zaczynajmy.
Nie widać tam.
No właśnie wiedziałam, że tak.
No to chodź, może być na chodniku. Dobra, uwaga!
Nienawidzę zimna!
3, 4. Ja pierdzielę, ale skapnęło.
Pokaż, weź kamerę i pokaż, jak jest tutaj. I na mnie! Trochę to zimne, nie powiem, ale żyję.
Trochę zimne, kogo nominujesz?
No, trochę ręce zimne mam, ale trudno. No. <laughs> Dobra. No to tyle.
A kogo nominujesz?
A, i jeszcze nominuję Ksawerego, czyli egzorcystę.
<laughs> Egzorcysta za niecałe.
Taki ma kanał. Asię, Joannę Członkowską i Emciaks. Więc bye!